Witajcie kochani w kolejnym nagraniu z mojej szuflady. Piotr Witek się kłania. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam zademonstrować działanie aplikacji Pliki, skądinąd występującej już od kilku wersji w systemie iOS, ale dzisiaj chciałbym Wam zademonstrować działanie tej aplikacji nie tyle z uwagi na samą aplikację Pliki, co z uwagi na obsługę czy możliwość obsługi za pomocą tej aplikacji zewnętrznych nośników pamięci. Ja tutaj mam przed sobą w rękach, trzymam sobie w tym momencie taką przejściówkę. Przejściówka, która z jednej strony jest to kabelek mniej więcej 10 cm z gniazdkiem czy wtyczką Lightning, tak żeby podłączyć ją do iPada, bo dzisiaj nagrywam na iPadzie, na którym mam system iPad OS 13. I z drugiej strony tego kabelka znajduje się taka szeroka, plastikowa płytka, która ma kilka otworów, między innymi jeden port USB, do którego możemy podłączyć pendrive, gniazdo na kartę pamięci i mamy jeszcze trzecie gniazdo, jest to gniazdo Lightning, czyli jakbyśmy chcieli jednocześnie ładować naszego iPada i jednocześnie korzystać z danych, które podpinamy właśnie za pomocą tej przejściówki, to nie ma najmniejszego problemu, żebyśmy coś takiego mogli robić. Oczywiście pewnie takich przejściówek jest mnóstwo, ja sobie tą kupiłem za kilka złotych na Allegro i bardzo sobie ją chwalę. Oczywiście jaka przejściówka trafi w Wasze ręce, to już rzecz wtórna. Ważne, żeby miała możliwość podłączenia właśnie albo karty pamięci, albo pendrive'a za pomocą portu USB. Ok, mamy przejściówkę, mamy urządzenie, które umożliwia nam zarządzanie plikami, czyli przełączamy się teraz na aplikację Pliki, która ma nam umożliwić taką operację, czyli poruszanie się po strukturze plików, katalogów.
Pliki. Więcej. Przycisk.
Wiele osób praktycznie narzekało przez lata, że iOS nie daje takiej możliwości właśnie układania sobie rzeczy, plików w katalogi, foldery, takie przyzwyczajenie jeszcze z Windowsa. W tym momencie aplikacja Pliki daje nam taką możliwość. W przypadku iPada po lewej stronie ekranu mamy całą strukturę dysków, które mamy do dyspozycji,
Przeglądaj. Nagłówek. Lokalizacja. Przycisk.
czyli lokalizację.
Nagłówek. Zaznaczone. iCloud Drive. Poziom 1.
iCloud Drive, wyświetla nam się jego zawartość po prawej stronie.
Automator. 1 rzecz.
Mamy tutaj katalogi Automator,
16.08.2019. 5. Biurko. 22 rzecz. Dieta podkreślenie produkty. Dokumenty. 1 rzecz. Dzisiaj. Just Press Slots 0 rzeczy.
dokumenty i tak dalej, i tak dalej.
20.
Ale gdy dotkniemy z powrotem po lewej stronie,
Lokalizacja. Przycisk. Zaznaczone. Na moim iPadzie.
to widzimy tutaj potem na moim iPadzie, czyli to, co znajduje się w pamięci urządzenia, możemy sobie wybrać.
Poziom 1. Google Drive. Poziom 1.
Google Drive, mam podłączone tutaj dyski googlowskie, w chmury googlowskie, chmurę Dropboxa, chmurę OneDrive i na końcu wyświetlą się nam te dyski, te nośniki, które podłączymy do naszego iPada w tym wypadku.
Dropbox. Poziom 1. OneDrive. Poziom 1. Ostatnio usunięte. Poziom 1.
Więc ja biorę przejściówkę, chwilę może poszeleścić, bo się będę wpinał. Ok, wpiąłem się i w tym momencie po lewej stronie na drzewku, o, już zresztą sam VoiceOver zaanonsował, w momencie gdy wyskoczyła karta, to karta została nam zaanonsowana.
Karta. Poziom 1.
To jest oczywiście nazwa mojej karty pamięci, nazywa się jakże odkrywczo karta, możecie ją sobie nazwać różnie i wtedy ta nazwa po prostu Wam się wyświetli po lewej stronie.
Zaznaczone. iCloud Drive. Poziom 1. Na moim iPadzie. Google Drive.
Jeszcze raz.
Dropbox. OneDrive. Poziom 1.
Dropbox, OneDrive i karta.
Karta. Poziom 1.
I gdy ja sobie stuknę po prostu
Zaznaczone. Karta. Poziom 1.
w tą lokalizację, po prawej stronie wyświetla mi się zawartość karty.
Więcej. Przycisk. Grupa DS. Dostępności zasobów internetu. Aneta Jadowska. Martw. Widok kolumnowy. Przycisk.
I tu mam troszkę plików. Już nie wchodzę tutaj w szczegóły, jak sobie tam układamy widok, wyświetlanie aplikacji. Ja akurat wolę listy. Taki układ po prostu jestem do niego przyzwyczajony. Wy możecie korzystać z najróżniejszych siatek i tak dalej. W każdym razie po prawej stronie wyświetlają nam się pliki i katalogi.
Aneta Jadowska. Martwy sezon. Doc. 1,2 MB. Przedwczoraj.
Dokument wordowski,
13. 17. Grupa DS. Dostępności zasobów internetowych. Mapa dostępności.
dokument PDF,
Proces tworzenia dostępności. Mir dostępność plus. Napisy. Tłumacz PJN.
film wideo,
1,8 MB. MP3. Dzisiaj. 20. 46.
katalog z plikami MP3 i plik tekstowy.
Folder. Tudor Daniel. Pearson James. Tajemnice Korei Północnej. 347 KB.
Po co te pliki tutaj dałem? Po to, żeby pokazać Wam, że jeśli chcielibyśmy sobie przeglądać na przykład taki dokument wordowski, to ja sobie stukam tylko w taki plik, który ktoś mi daje na przykład na karcie.
Mir dos. Grupa Aneta Jadowska. Martwy sezon. Doc. 1,2 MB. Przedwczoraj. 13. 17. Dokument Word. Zaznaczone. Aneta Jadowska. OK. Przycisk.
Ja go sobie chcę podejrzeć na iPadzie, proszę bardzo, ten plik mi się otwiera.
Pozycja na liście. Przycisk. Martwy sezon. Dla mojego męża.
I mogę oczywiście dwoma palcami w dół sobie przeciągnąć na ekranie.
Dla mojego męża, który nigdy nie był standardowym bohaterem romansu, a ci są zwykle nieznośni. Dzięki niemu Czarek też nie jest. Część pierwsza. Poszukiwanie portu. Rozdział 1.
I w tym momencie VoiceOver zaczyna po prostu odczytywać mi zawartość tego dokumentu. Czyli jeśli ktoś, nie wiem, na studiach daje mi notatki, proszę bardzo, już się z nimi zapoznaję.
Niewielka liczba gości w pensjonacie miała swoje wady i swoje zalety. Zaletą było to, że przygotowanie śniadania dla 6 osób zajmowało najwyżej kwadrans. Sprzątanie też szło szybciej.
Nie ma najmniejszego problemu, zatrzymujemy, zamykamy dokumenty zwykłym potarciem dwoma palcami.
Wadą, że pewnie wkrótce Magda wraz z babcią zaczną balansować na granicy śmierci głód. Zaznaczone. Grupa DS. Dostępności zasobów internetowych.
Jeśli chodzi o PDF-a, czy jest problem?
Mapa dostępności. Proces tworzenia. Zaznaczone. Grupa DS. Dostępności zasobów internetowych. Paleta narzędzi wzdłuż dolnej.
Nie ma żadnego.
OK. Przycisk.
Też otwiera nam się PDF.
Dotykam palcem dokumentu.
Oznaczenia. Wyślij. Strona. Obrazek.
No, przejdę sobie może na niego po prostu gestami.
Grupa DE. Mapa dostępności. Proces tworzenia dostępnego serwisu internetowego zgodnego z WCAG 2.
I dwa palce w dół.
Proces tworzenia dostępnego serwisu internetowego zgodnego z WCAG 2.0 na poziomie A gwiazdka.
I VoiceOver zaczyna mi odczytywać treść tego PDF.
1 zdobądź wiedzę. X czym jest dostępny serwis www, X jak poszczególne grupy osób niepełnosprawnych, on, poruszają się po internecie? 2 myśl kategoriami dostępności. X stwórz stanowisko koordynatora, lidera, DS, dostępności
Dokument PDF odczytywany bez problemu.
w swojej.
Oczywiście w jakimś tam stopniu dostępny, czyli posiadający warstwę tekstową.
Orientacja pozioma, pliki, wie.
Gdybym chciał się zapoznać z plikiem wideo,
Przeglądaj, nagłówek, lokal, iCloud Drive, poziom 1, Mir dostępność plus, napisy, tłumacz PJN, 1,8.
też nie ma problemu. Odpalamy spot, w sensie on się otwiera, otwiera nam się player,
Zaznaczone, Mir dostępność plus, napisy, OK, przycisk. Pozycja na liście, Mir dostęp, obróć w prawo, przytnij, wyślij, odtwarzaj, przycisk.
odtwarzaj.
Odtwarzaj.
Są rozwiązania, dzięki którym jesteśmy samodzielni.
I mamy odtwarzane wideo.
Ale nie wszędzie.
I nie zawsze tak jest.
Zaznaczone, Mir dostępność plus, napisy, MP3, Tudor Daniel, PR, MP3, dzisiaj, 20, zaznaczone.
Pocieram dwoma palcami, wideo się zamyka. Na tej samej zasadzie mogę kliknąć sobie w katalog.
MP3, dzisiaj, 20, zaznaczone.
Katalog się otwiera.
Przeglądaj, K, lokal, iCloud, nam, Google, Dropbox, poziom 1.
Ja sobie tutaj jakiś MP3 Fairy Tale powiedzmy.
Barbie Girl, 2, File tale, 2,9 MB, 17.08.2000. Zaznaczone. File tale, OK, przycisk.
Klikam w MP3 na tej samej zasadzie co wideo.
Pozycja, file, wyślij, odtwarzaj, wyślij, odtwarzaj, przycisk.
Odtwarzaj
Odtwarzaj.
i leci.
Zaznaczone. File tale, 2,9 MB, 7.
MP3 jest odtwarzana. Co więcej, tu oczywiście jeśli ktoś da mi taką kartę, ja bym chciał sobie jakiś plik, na przykład o, ta piosenka mi się spodobała, chcę ją sobie przerzucić albo do iPada, albo do którejś z moich chmur, wtedy po prostu sięgam po czynności.
Ewa, zaznaczone. File tale, 2,9 MB, 17.08.2014, 17, 25, audio.
Na przykład tą już MP3 mam zaznaczoną, no to wtedy przeciągam palcem z góry w dół lub na odwrót.
Przeciągnij rzecz. Aktywuj, domyślna.
Aktywuj, usuń, przeciągnij rzecz.
Usuń. Przeciągnij rzecz.
Stukam dwukrotnie. Tak samo jak na ekranie, gdybym sobie zarządzał ikonami, tak? Gdy robicie porządki na ekranach, to działa dokładnie w ten sam sposób. Teraz po lewej stronie wybieram miejsce, lokalizację, gdzie bym chciał sobie przerzucić tą MP3.
Lokalizacja. Przycisk. Nagłówek. Rozwinięte. iCloud Drive poziom 1. Na moim iPad. iCloud Drive poziom 1.
No powiedzmy do iClouda.
Zaznaczone. iCloud Drive poziom 1.
Po prawej stronie teraz mi się otwiera iCloud.
Więcej. Przycisk. Dieta podkreślenie produkty pod. Dokumenty. 1 rzecz. Dzisiaj.
No i powiedzmy do głównej struktury, na główny dysk iClouda wrzucam sobie plik.
20. 56. Folder. Anuluj przeciąganie.
Przeciągam znowu palcem z dołu do góry.
Upuść na rzecz. Gotowy do upuszczenia.
Upuść na rzecz. Pyk, pyk, dwa razy stukam.
Upuszczenie ukończone. iCloud Drive poziom 1.
I w tym momencie już na iCloud kopiuje mi się plik MP3, który mam od kogoś podany na karcie.
File tale 2,9 MB. Minus 17.08.2014, 17, 25.
Na tej samej zasadzie mogę przerzucać sobie pliki z pendrive'ów,
File tale 2,9 MB, 17.08.
jeśli tylko ktoś mi takiego poda. W tym momencie problemy, które były przez ileś tam lat przy przenoszeniu rzeczy z pendrive'ów, z kart pamięci na iPady czy iPhony, one w tym momencie praktycznie przestają istnieć, bo po prostu mamy dzięki przejściówkom teraz taką możliwość, żeby bez problemu szybciutko przerzucać sobie pliki albo do pamięci naszego urządzenia, albo do chmur jednej, drugiej, trzeciej, w zależności ile tam sobie tych chmurek podłączycie. Jak widzicie, jest to banalnie proste, jest to mega wygodne, szybkie, więc jeśli macie z tym problem, taki jak ja miałem, no to po prostu musicie sobie tylko kupić taką przejścióweczkę, na przykład na Allegro za parę złotych i już wtedy problem znika. I tyle generalnie chciałem Wam zademonstrować w dzisiejszym odcinku. Gdybyście mieli jakieś pytania lub wątpliwości, piszcie w komentarzach albo bezpośrednio na mojego maila. Oczywiście lajkujcie, subskrybujcie kanał. No i oczywiście gdybyście mieli pomysły na inne nagrania tego typu, to dawajcie proszę znać. A dzisiaj już bardzo Wam dziękuję za uwagę. Miłego dnia Wam życzę, Piotr Witek. Kłaniam się i do usłyszenia.